Witam w kolejnym filmie na kanale. Jestem bardzo zadowolony aktywnością pod ostatnim filmem. Dużo osób pisało, żebym zrobił live'a z obstawiania na żywo, żebyście też mogli obstawiać i na pewno to zrobimy, ale jeżeli ja obstawiam mecze, to ja potrzebuję około 3-5 godzin. No i w międzyczasie, jeżeli obstawię te mecze, to ja coś robię. Nie siedzę cały czas na stronie, przeglądam, tylko robię inne ważne rzeczy. No a gdybym właśnie grał na live, to musiałbym 3-5 godzin tak spędzić typowo na stronie. Także zrobimy to na pewno, ale zrobimy to za jakiś czas, może w grudniu, albo no jakoś w grudniu myślę, że dałbym radę zrobić właśnie takiego live'a, jeżeli nie w grudniu, to w styczniu i wtedy po prostu zapowiedziałbym live'a na grupie, którą macie w opisie, Obstawianko, tam możecie sobie dołączyć, tam każdy może dołączyć i tam podam po prostu datę, kiedy gramy na żywo, każdy będzie mógł obstawić i zaczniemy od 5 zł i będziemy właśnie próbowali zdobyć 100 zł. Także myślę, że warto dołączyć do grupy i to śledzić, a w tym odcinku za tą ostatnią aktywność zorganizowałem dla Was konkurs. Są do wygrania 3 audiobooki, w których wyjaśniam, jak właśnie obstawiać na żywo mecze, wszystkie tam tłumaczę sposoby i podejście, także aby wziąć udział, jakikolwiek komentarz, trzeba być widzem tego kanału, czyli subskrypcja i łapka w górę. No i to wystarczy, aby wziąć udział, a teraz już przechodzimy do materiału. Ja wpłacam pieniążki, obstawiam pierwsze mecze na żywo i działamy. Wlatujemy z pierwszym kuponem, mamy dwa spotkania, łączny kurs 2,29, co daje nam już 10 zł za 5 zł, także no w sumie dwukrotność tego, czego wpłaciliśmy. No i czekamy na wyniki. Tutaj obstawiłem w pucharze Kasafa U20, że będzie co najmniej dwie bramki w pierwszej połowie. I tutaj mamy AFC Liga Mistrzów, że będzie dwie bramki w ciągu całego meczu, także no pierwsza połowa się zakończyła, mamy jeszcze drugą całą połowę, także myślę, że bez problemu. I czekamy, mamy do wygrania właśnie 10,34. No i czekamy na te dwie bramki, mamy 20 minut i 45 minut, także na spokojnie i będę po prostu Was informował, jeżeli będą właśnie padały bramki. No i pierwszy kupon już za nami, wygraliśmy właśnie 10 zł 35 groszy, 34 grosze, także od razu obstawiamy kolejny. I oczywiście włączę nagrywanie już za chwileczkę. No i właśnie obstawiłem tutaj kuponik kolejny i do wygrania mamy aż 22 zł za 10 zł. I obstawiłem tak, że w tym meczu AFC Liga Mistrzów będzie poniżej 3,5 bramki, zostało 20 minut. Tutaj mamy w pucharze, że w pierwszej połowie padnie ta pierwsza bramka. No i myślę, że bez problemu będzie pierwsza bramka, mamy ponad 20 minut. I tutaj w FIFA obstawiłem, że będzie poniżej 6,5 bramki, zostało 4 minuty. No po prostu musiałaby padać jedna bramka na minutę, no co oczywiście jest nierealne. I tutaj mamy po prostu na podbicie I wiem, że ten zakład nie zepsuje kuponu, także na spokojnie sobie to obstawiłem. Połowa w FIFA trwa 6 minut, a do 12 minut, do 12 minut kończy się całe spotkanie, także zostało 3 minuty. Jest to nierealne do wykonania, żeby padło jeszcze 4 bramki w tym spotkaniu. Także czekamy właśnie na bramki i wtedy oczywiście będę włączał nagrywanie, jak będzie coś się działo, to znaczy czekamy na bramki i nie czekamy na bramki, bo tutaj nie czekamy na bramki, tutaj również nie czekamy, a tutaj czekamy właśnie na tą pierwszą brameczkę, która otworzy wynik tego spotkania. No i pierwsze spotkanie na kuponie za nami, oczywiście było poniżej, było łącznie 4 bramki w spotkaniu. Drugie spotkanie za nami, trzecie w sumie można powiedzieć, że również za nami, z tego względu, że jest 2-0, jeszcze dwie bramki musiałyby paść, jest 87 minuta, a w takich ligach rzadko się takie sytuacje zdarzają, także jestem pewien, że ten kupon już jest rozstrzygnięty i mamy 22:39 formalnie już do obstawienia, ale niestety musimy jeszcze poczekać te 3-4 minuty, aby ostatnie spotkanie zostało rozliczone i wtedy oczywiście obstawimy kolejny kuponik. Już do wygrania pewnie będzie coś ponad 40 zł, także już naprawdę będzie dość fajna suma. Fajna suma, bo za 5 zł, no oczywiście 40 zł to nie jest dużo, ale zaczynając za 5 zł to naprawdę robi wrażenie. Przed momentem postawiłem kupon 3 spotkania, w każdym powyżej 1,5 bramki w spotkaniu. Jeden kupon, jedno spotkanie na kuponie siadło już od razu po 2 minutach. No i czekamy jeszcze oczywiście na dwa spotkania, to jest Belgia pierwsza liga i Włochy Seria B. No i do wygrania mamy w tym kuponie 65 zł, a gramy za kwotę wygraną w poprzednim kuponie, za całość. I czekamy jeszcze na te dwie bramki w tych dwóch spotkaniach. Wtedy już będziemy mieli 65 zł i już naprawdę uzbiera nam się przyjemna suma. Po prostu przejdę sobie tutaj do kuponików, zobaczymy, może akurat coś się dzieje w tych spotkaniach, ale od razu widać, że nic się nie dzieje, ponieważ mecze nie są tutaj wstrzymane, więc czekamy na rozwój sytuacji i oczywiście przy każdej bramce będę Was informował. Drugie spotkanie również za nami, no została Belgia pierwsza liga, tutaj też czekamy jeszcze na bramkę, zostało coś ponad 10 minut, także no myślę, że ta brameczka padnie i będziemy mieli już 65 zł na kolejny kuponik. No i minutę po zakończeniu nagrywania, może nie całą, właśnie chyba padła bramka, bo pisze, że drużyna zdobędzie gola numer 3, także prawdopodobnie padła druga bramka, ale teraz wszystko zależy od tego, czy nie będzie przypadkiem żadnego waru, bo bardzo często teraz lubi być wary i Włochy trafiają kolejną bramkę, także było 1-0 i w ciągu 3 minut padły dwie kolejne bramki, także no jakbym taki postawił wynik, że będzie półtora bramki, to byłby pewnie sam kurs około 4 albo 5, także mógłbym też zgarnąć, ale oczywiście tak nie ryzykujemy. No i czekamy Na rozliczenie tego kuponu, bo prawdopodobnie właśnie padła bramka i będzie wygrany kupon, ale oczywiście nie będę przedłużał i oczekiwał, ale nie, jest pokazane wszystko. Teraz czekam, aż się wznowi i jak się wznowi, to już na pewno nie będzie żadnego waru, także jest ok, nie ma waru, jest bramka 2-0, czyli mamy kupon wygrany, 3 spotkania siadły i czekamy oczywiście, aż kupon zostanie rozliczony. I obstawiamy kolejny kupon, tym razem nie na live, ale tak po prostu obstawiamy dzisiejsze dwa spotkania, które się odbędą. W meczu Manchester United obstawiamy, że będzie 2,5 bramki ogólnie w spotkaniu co najmniej i Barcelona Juventus też obstawiamy, że będzie 2,5. Choć w sumie tutaj mógłbym zaryzykować, że będzie 3,5 w górę. Też fajny kurs, ale no nie wiem, czy ryzykować, wtedy wygrana byłaby pewnie dość wyższa. Zaraz sprawdzimy, jaka to byłaby wygrana. 189 zł, ale oczywiście nie lubię ryzykować, wolę brać pewne zakłady. Także obstawiamy i do wygrania mamy 131,58. Mecze się rozpoczęły, już jest 13, 11 minuta spotkania i tutaj Barcelona właśnie straciła bramkę, przyznany został karny i trafił go właśnie Cristiano Ronaldo i Manchester też dostaje po dupie, ale właśnie nie będą chcieli się odegrać, tutaj liczę na dużą ilość bramek w tym spotkaniu. Barcelona, kurczę, no tutaj może być ciężki mecz z Barceloną, bo ostatnio to, co pokazali, to dramat, ale myślę, że w tym meczu będą chcieli właśnie się troszkę odbudować i tych bramek padnie więcej, ale jak na razie jest 1-0 w dwóch meczach, także brakuje po dwie bramki i będziemy mieli kupony rozstrzygnięte i tutaj już właśnie padła bramka, przed chwilą nic nie było. Teraz mamy bramkę, także jestem ciekaw, dla kogo ta bramka będzie. Dla Lipsk, o kurczę. No to powiem wam szczerze, że dość trudną sytuację teraz będzie miał Manchester. No ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Chyba że bramka nie zostanie uznana, ale w to wątpię, także myślę, że wszystko będzie dobrze. Także ja włączę nagrywanie oczywiście za chwilkę, żeby się upewnić, czy padła bramka, czy nie ma waru, bo teraz to wiadomo różnie może być, jak w poprzednim meczu, ale w poprzednim meczu VAR został nieuznany, także w sensie nieuznany, że kurwa pizda mać. No i mecze już się rozpoczęły. Lipsk, Manchester United, 13 minuta 2-0. Właśnie przed momentem padła druga bramka. Barcelona Juventus również 0-1 dla Juventusu poprzez karnego, który właśnie otrzymali też przed chwilką 3 minuty temu. Także już mamy w sumie pewnie fajnego cash-outa nawet. 97 zł, jeżeli byłoby ponad 100, to oczywiście już bym tego casha wziął, ale jednak brakuje tych 3 zł. No i oczywiście nie możemy wziąć, także liczymy w szybkim czasie na jakąś bramkę, wtedy cash-out będzie ponad stówkę i go weźmiemy, bo w tej serii chodzi o od 5 zł do 100 zł, także oczywiście tej kwoty też nie muszę znacznie przekraczać, aby po prostu przekroczyć 100 zł. No i tak.
Jeżeli chodzi o Barcelonę Juventus, to zaraz sobie właśnie włączę mecz, bo jestem ciekaw tego meczu, bo ostatnim razem jak Barcelona grała, to przegrała bodajże z 17 drużyną w lidze. Także no muszą się w tym meczu odbudować. Także liczę właśnie na bramki z ich strony. I jest taka sytuacja z Paryż, z PSG, ale to nas nie interesuje. Chociaż tak z samej ciekawości dla siebie to pewnie zaraz sprawdzę, jaki właśnie będzie wynik i dla kogo będzie ta bramka. No i oczywiście będę Was informował na bieżąco, jak będą padały bramki. Myślę, że w Juventusie też jeszcze z Barceloną padnie chociaż jedna bramka w pierwszej połowie. I również tutaj Manchester może trafić bramkę, żeby w miarę odbudować się, żeby złapać tą bramkę kontaktową. Także oczywiście liczymy na bramki. Także w pierwszej połowie już jeden mecz może być rozwiązany. No i właśnie odcinek dobiega końca, ponieważ padło po dwie bramki. 118 zł, tak fajna suma, dla 11 zł nawet nie będę ryzykował. Także ja będę sobie na spokojnie oglądał mecz, wypłacamy, robimy cash out, 118,98 groszy, wygrywamy. Także jeżeli się odcinek podobał, chcecie dalej, tak jak obiecałem, będzie systematyczność tych filmów, będą się pojawiały częściej. Także zostawiajcie łapki, komentarze i film się pojawi. I oczywiście, jeżeli będzie duża aktywność, to zrobimy w styczniu live'a w jakiś weekend, na którym będę właśnie obstawiał mecze na żywo, bo żeby taką sumę wygrać, to trzeba poświęcić około 4-5 godzin cały czas obstawiając. Także będę musiał tak sobie czas zorganizować, żeby miał tyle wolnego. I wtedy oczywiście zrobię live'a, poinformuję was na grupce obstawianko, którą macie w opisie. I wtedy każdy będzie mógł ze mną obstawiać te same kupony, które będę obstawiał ja. Także komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki i w styczniu widzimy się z tym live'em. Także informacje wszystkie będą w grupie. Także kto jeszcze nie jest, to sobie możecie dołączyć, bo tam będą wszystkie podawane informacje. No i wam życzę wesołych świąt, bo nie wiem, czy jeszcze jakiś film się pojawi oczywiście do świąt, ale jeżeli się nie pojawi, to chcę wam życzyć wszystkim radosnych, wesołych i szczęśliwych świąt w gronie rodzinnym. W tym odcinku to było na tyle. Żegnam was, cześć!